Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Garaż Dexa. Dzisiaj przedmiotem naszych badań i dywagacji będzie Bretagne Panther. Pojazd dobrze nam znany z drzewka niemieckiego, fałeczka. My również jako Polacy posiadamy taką fałeczkę w postaci naszego pierwszego pojazdu polskiej nacji, czyli Pudla, a dzisiaj zajmiemy się tą oto fałeczką, która istnieje w drzewku francuskim i też oczywiście jest pojazdem premium szóstego tieru. Jaka ona jest? No zaraz postaram się Państwu dokładnie to przedstawić, a zaczniemy sobie oczywiście standardowo od obejrzenia tutaj pancerza. Spód pojazdu, spód tej panterki to sześćdziesiąt milimetrów, górna płyta to osiemdziesiąt milimetrów, bok pojazdu, jak widzicie, czterdzieści milimetrów. Mamy tutaj pancerz warstwowy, taki fartuszek, który daje nam dodatkowe pięć milimetrów, no i kółka i gąsienice liczone są jako pancerz warstwowy dwudziestu pięciu milimetrów. Tutaj sobie jeszcze wyłączymy te warstwówki, żeby pokazać Państwu bok pojazdu, jak i góra, tak i dół. Właśnie bok pojazdu to mm, dokładnie te czterdzieści milimetrów. Góra, jak widzimy, miejsce wrzutki pocisków artyleryjskich to zaledwie szesnaście milimetrów i to szesnaście milimetrów występuje również na garnuszkach. Tył pojazdu to również czterdzieści milimetrów, także wszystko jest tutaj bardzo proste, mało skomplikowane. Natomiast to, co tygryski lubią najbardziej, mamy tutaj jarzmo, które na pewno będzie pochłaniało nam pociski za zero. Mianowicie samo jarzmo posiada sto dziesięć milimetrów grubości pancerza, a pod jarzmem znajduje się duża, obszerna dziurka i wokół niej już jest czterdzieści pięć milimetrów, a sama wieża dookoła posiada sto milimetrów. Bok tej wieży to czterdzieści pięć milimetrów, absolutnie dookoła, tył również. No i mamy tutaj duży, sowity garnuszek w postaci stu milimetrowego pancerza wokół, a górny pierścień to już zaledwie tylko czterdzieści pięć milimetrów. Fałeczka bardzo prosta, nieskomplikowana, ale czy będzie się nią dobrze grało? Zaraz to Państwu pokażę. Zapraszam do garażu. Bretońska panterka trafia do naszego garażu z przepięknym kamuflażem. Nie da się go absolutnie modyfikować i tutaj napisami Bretagne. Słuchajcie, kamuflaż i sam wygląd panterki jest naprawdę bardzo, bardzo dopracowany. Może Zbliżę tutaj cała struktura tego pancerza, w ogóle wszystkie te detale, naprawdę jest to świetnie dopieszczone. Troszeczkę można by się doczepić do graficzki tych kółeczek, no tutaj się troszeczkę nie postarali, natomiast cały tył i wszystkie elementy, i właśnie jeszcze raz wspomnę, ta struktura pancerza wygląda to naprawdę niesamowicie. Samo tutaj, sam też kamuflaż, no do niczego nie można się doczepić. Standardowo pięcioosobowa załoga, dowódca celowniczy, kierowca, radiooperator i ładowniczy. Moduły, które ja przeważnie montuję na medach, to wentylacja, dosyłacz i optyka. Nie ma co zbytnio polegać na pancerzu, raczej będziemy się starali tutaj ostrzeliwać z dystansu. Mamy radyjko, siedemset dziesięć metrów zasięgu widzenia, silniczek siedemset koni, dwadzieścia procent prawdopodobieństwa pożaru przy trafieniu, co daje nam piętnaście przecinek dwadzieścia siedem mocy na tonę i według tutaj rozpiski Panterka potrafi się rozpędzić do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę i dwudziestu do tyłu. Obrót trzydzieści cztery przecinek czterdzieści pięć, no tutaj raczej bym, wolałbym mieć więcej, jeżeli chodzi o meda, no ale jest to duży med, wiadomo, to też odbija się właśnie na wartości kamuflażu osiemnaście przecinek zero cztery, no demonem kamuflażu i znikającą ninją, a no, na pewno nie jest to ta panterka. Mamy tutaj wieżyczkę trzysta siedemdziesiąt metrów zasięgu widzenia i trzydzieści prędkość obrotu. Wolałbym mieć też lepszą prędkość obrotu. Na co do zasięgu widzenia, no to myślę, że jest to taki panterkowy standard. Działo, no działo absolutnie wszyscy znacie, występuje na pudlu, na, na fałce i na wszystkich innych temu typu pochodnych panterkach. czternaście przecinek trzy szybkostrzelności, sto pięćdziesiąt penetracji na P P kach, sto dziewięćdziesiąt cztery na A P C rach, trzydzieści osiem na H E kach. Zadajemy średnio sto trzydzieści pięć punktów uszkodzeń, a jeżeli naprawdę cudem uda nam się kogoś przebić H E kiem, to około stu siedemdziesięciu pięciu. Lecz nasz D P M ze względu na rewelacyjną szybkostrzelność to tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery punktów uszkodzeń, celność zero przecinek trzydzieści pięć, to jest dobra celność, jeżeli chodzi o szóste tiery, jak na tego typu działo, i dwa przecinek trzy czas celowania. Summa summarum, panterka przez swój właśnie wielki otwór może pochylić działko minus osiem w dół, plus osiemnaście do góry, a dzięki załodze i modułom udaje nam się zredukować czas celowania do dwa przecinek jedenaście, a rozrzut na sto metrów to uwaga zero przecinek trzydzieści dwa. Jest to rewelacyjny snajper i D P M dwa tysiące trzysta trzydzieści sześć. Słuchajcie, wylosowane na szóstki lub grając tym pojazdem na twierdzę naprawdę można sobie dobrze siekać. Punkty wytrzymałości to osiemset czterdzieści, a nasz, y, finalny zasięg widzenia z tą oto pięcioperkową załogą, tylko tutaj na radiooperatorze mam takiego niedoróbkę.
Słuchajcie, to czterysta czterdzieści trzy metry. I tak będziemy jeździli. No, jeszcze raz ją pokażę Państwu, obrócę. Naprawdę kamuflaż wygląda prześwietnie i będziemy mogli sobie rozegrać pierwszą bitewkę tym oto zacnym pojazdem. Ciekaw jestem też, jak to wylosuję, jak będziemy płakać. Dzięki penetracji, dzięki tym, e, pociskom i zwykłym, i A P C R-kom naprawdę możemy nawiązać walkę z ósmymi tierami. E, tego nie musimy się obawiać. Mm, no, pamiętajmy o tym, że sto trzydzieści pięć punktów obrażeń na ósemkę to może na nim nie wywrzeć wrażenia i po prostu nie szarżujmy do przodu, bo rozniosą nas. No, pancerz naprawdę lubi odbić, ale tylko na szóstkach. Jeżeli trafimy na ósme tiery, no to niestety prowadźmy walkę z dystansu i korzystajmy z tego, że Panterka posiada rewelacyjną celność i to jest właśnie naszym atutem. Well, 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 tutaj jakieś plutony się już robią. Co my tu mamy? Mamy lighta, ale myślę, że pojedziemy sobie na prawo. Nie będziemy tam się bili na przepychaczu. Z plutonem K W dwa. No tu, tu, tu się stało, to, to? Tak, tak jakoś zakręciłem? No, rozpędza się tak jak i inaczej. Co mamy? czterdzieści już, tak? Ile tam pisało? pięćdziesiąt pięć, zobaczymy. czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt. Wiadomo, teren nie jest korzystny. O, no już się rozpędziła, jedzie dziarsko, przyjemnie. Nie mogę powiedzieć nie. Ale zagrał agresywnie. Został zdetrakowany. Mogło wejść. Niestety skończyło się to naszym spotem. I bardzo ładnie lajcika już nie mają. Coś pięknego i niedrogo. Natomiast ktoś tu już próbował nas przestrzelić. Czy my będziemy mieli jakieś wsparcie? No, chłopaki tam jadą. Patrzcie, co tam się będzie działo na przepychaczu. Wszystkie siły tam pojechały wroga. Ciężkie. trzy przecinek cztery reloadu to jest naprawdę super. Będę się starał też to wykorzystać. Miejmy nadzieję, że trzy arty nie skupią się tutaj na nas automatycznie i nie będą chciały nas prać. Co my tu mamy? T trzydzieści cztery. Jeżeli zostanę na tym zakręcie, Aha, on nas przebijać. Mamy wsparcie artyleryjskie, słuchajcie, jest, jest dobrze. Jak mógłby nas nie przebić? A jednak przebija nas jak chce. Szybko, szybko, szybko. No, straciliśmy bardzo, bardzo dużo hapeków. Nic nie odbite. Ła! I naprawmy to, bo nie jestem w stanie w ogóle manewrować tym pojazdem. Może jakaś nasza celność. Skup, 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 skup. Bum! Odbite. Bum. Znowu ogłuszenie. Czyli coś to ewidentnie ma wrzutkę. Słuchajcie, sto pięćdziesiąt osiem punktów. On jest taka troszeczkę. Musi się rozpędzić, słuchajcie. Ewidentnie musi się rozpędzić panterka. Jak widzieliście, taki pojedynek jeden na jeden, sto trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Nie ma szans. Ze względu na nasze obrażenia na minutę. Zaraz tutaj pewnie coś wpadnie, jakaś piłeczka. No właśnie. Już raczej nie będziemy zjeżdżać. Będziemy się starać tutaj ostrzeliwać. Zrobimy sobie jakieś dobre pozycje wyjściowe. No, niemniej jednak mogą tam dalej stać w tym krzaku. czterdzieści T P nie chce zrobić jakiegoś spota. Tak myślałem.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Świetny reload. Rozstrzelany. No pytanie, gdzie jest Dicker Max? On na pewno tam jest. No właśnie. Troszeczkę mógłby szybciej skupiać. No ale jeżeli wsadzilibyśmy tutaj ulepszony system naprowadzania, no to nasz zasięg widzenia byłby tak mizerny, że nie bylibyśmy w stanie prowadzić takiego sympatycznego ognia gdzieś tam z daleka. Szczególnie jeżeli wylosuje nam naszą panterkę na ósemki. No popatrzcie, jak już się rozpędzi, patrzcie, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, tylko musi się rozpędzić.
Dobrze, już tutaj myślę, że nic nie zrobimy. Także sobie będziemy tutaj grali na Della Kappa. Szalenie mi się podoba kamuflaż tutaj na tej panterce. Zrobili to naprawdę świetnie. Dobrze. No co tam, K W dwójeczki zostaną rozstrzelane. A my jeszcze jakieś punkciki sobie zdobędziemy na kapa. Na kap jest kapa. <laughs> I wszystko. Tak, tak, tak. Tutaj zajęliśmy to. Ho, ho, ho. I zwycięstwo. I co my tutaj będziemy mieli? No, myśli, myśli. Myśli, myśli i wymyślił. A my mamy oczywiście zwycięską bitwę, odznakę mistrzowską trzeciej klasy, strzelec wyborowy i ogień skuteczny. Nasz wynik w drużynie to jest na szósteczkach czwarte miejsce. Zrobiliśmy tysiąc sto trzydzieści dziewięć punktów uszkodzeń, jeden frag, dwieście pięćdziesiąt siedem za naszą pomocą i słuchajcie, mamy dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dwa kredyciki. Niemniej jednak mm, pojazd wiadomo jest, że pokazał nam się mm, z okazji Tankfestu, ale tutaj jeszcze przeczytam sobie, czy to ma coś wspólnego. Ta modyfikacja Pantery była produkowana od sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku do czerwca czterdziestego czwartego. Modyfikacja A U F A miała nową wieżę i kuliste jarzmo karabinu maszynowego. Urządzenia obserwacyjne również przeszły modernizację. Wyprodukowano ponad dwa tysiące trzysta pojazdów z tymi modyfikacjami. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku po lądowaniu aliantów w Normandii niektóre pojazdy zostały przechwycone przez francuskie siły zbrojne i użyte w walce przeciw Niemcom. Tak jak nasz pudelek, ten pojazd zalicza się w World of Tanks do pojazdów historycznych i tak należy do niego podejść, a my tutaj weźmiemy sobie, puścimy drugą biteweczkę naszą fałeczką.
No, powiem wam, bardzo sympatycznie gra się V-eczką. Wiadomo, te V-eczki, te panterki są naprawdę niezłymi maszynkami. Wiemy to oczywiście po naszym pudelku. I dodatkowo cieszy właśnie, że jest tutaj taki świeży, bardzo świeży powiew właśnie tego kamuflażu, który jeszcze raz podkreślę, wygląda rewelacyjnie. Co my tu mamy? Popatrzcie, znowu szósteczki losowanko. Well, well, well. I trzy artylerie, żeby było dowcipniej. No, strach się bać, strach się bać. Gdzie my tu mamy jechać, na Boga? I też jeszcze mają kopytko. Mają kopytko, mają humla, mają M czterdzieści cztery. Ojej. Niedobrze, niedobrze. I dwa tygrysi. No i co my będziemy grać? Achilles Dicker Max. Pewnie się będzie chciał dotoczyć. Medy, medy, medy sto pięćdziesiąt. Hmm. Nie pojedziemy do miasta, nie. Mobilność też nam nie pozwala jakoś zbytnio. Znaczy, mobilność jest, tylko z przyspieszeniem jest strasznie źle. Musi się rozkulać. No, jest to bardzo duży model, jak widzicie. W porównaniu do innych szóstych tierów. To oczywiście odbija się na kamuflażu tej oto maszyny. No i wartości pancerza i pochylenia płyt, no, nie sprawiają, nie dają nam jakiegoś takiego komfortu. No i oczywiście nie zapomnijmy, że mamy tutaj dosyć duży garnek. Proszę, tam jakiś pudelek. A nasze trzy artylerie. My już nie mamy jednej. Proszę. Artyleria przeciwnika skontrowała. Aha, niszczyciele już są. Albo coś tam już jest. I co? I nic nie spod? No to super. Patrzcie. I to zabił Type sześćdziesiąt cztery. I to może być nie do wyświecenia przez nas. Ale mamy pięć do trzech. Ja sobie złamię to drzewko tutaj już. Może ktoś będzie chciał wjechać i, i przyświecić, czy coś tutaj i tak dalej. Kółka tutaj coś zrobią? Chyba nie. Chyba troszeczkę, troszeczkę tutaj coś się dzieje z Achille. Zasłonimy się tutaj wrakiem. Będzie, jest jakieś bicie, jest jakieś coś? Nie ma.
No, kółka powinny wyspocić tego. Czekajcie, zobaczymy, czy z H E K będzie. Tu jest ten typek. Chciałem zobaczyć, jak to strzela z tych H E ków. Takiego typka sześćdziesiąt cztery. O, ucieka, więc przełączymy znowu na zwykłe pociski. Nieskupione.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. To musiał poczuć.
Mamy cię.
Pojazd przeciwnika zniszczony. To musiał poczuć.
C C. Teraz się ruszmy, zanim tutaj jakaś arta grzmotnie. Chociaż to kopytko pewnie tam wali na, na miasto. No powiem wam, zaskoczony jestem. Zostałem tak długo wykryty, mimo to, że strzelałem bez opamiętania. Dobrze, dobrze. Te sto pięćdziesiąt. Zobaczymy, na taką wymianę chętnie pójdę. Jest. Skup, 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 skup się. Puch. No i to jest ta celność.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
Barabum. Sweet. Sweet. I piętnaście do pięciu. I łyk. Znowu przekroczyliśmy tysiaczka. Czyli tak zwanie spłaciliśmy P W naszego pojazdu. Czyli jest ok. <laughs> Bardzo, bardzo przyjemnie. No słuchajcie, jeżeli ktoś by sobie kiedyś kupił to, to oprócz oczywiście wartości kolekcjonerskiej jak najbardziej, pojazd jest niewątpliwie pojazdem, który można użytkować, jak widzicie. Można zarabiać nim kredyciki, można nim grać na twierdzy. Jest bardzo, bardzo sympatycznie. Użyjemy sobie i znowu odznaka mistrzowska trzeciej klasy, strzelec pancerny, ogień skuteczny. I tym razem nastrugaliśmy trzeci wynik, proszę bardzo, w naszym zespole. Na szósteczkach, tysiąc osiem punktów uszkodzeń, jeden frag, pięćdziesiąt za naszą pomocą, dwadzieścia dziewięć tysięcy cztery kredyciki kaching. Naprawdę bardzo ładnie to zrobili. Podoba mi się, a my sobie możemy od razu pyknąć trzecią biteweczkę. Mamy ósemki. O, to będzie ciekawe. Czy my tutaj na ósemkach się odnajdziemy taką panterką? Ależ jest duża, no. <laughs> Wygląda świetnie. Dobrze. Pojedziemy sobie na lewo i zaparkujemy w krzaczorze. O ile ktoś wcześniej tam nie stanie. Nie ma artylerii, to też jest dobry znak. Są kółeczka. Nasz lajcik chyba nie będzie miał problemu z rozpykaniem tego. Będą jakieś... Jest! I strzelamy w ósemkę, popatrzcie. Pyk, drugi strzał, co prawda low hity lecą. No jest tam, czy jeszcze go nie ma? Strzelimy ostrzegawczy. Coś tu się przed nas, Dicker Max wepchał. Nie przeszkadza mi to. Centurion Ace, podjedziemy troszeczkę bliżej. Myślę, że za jego wieży będziemy mogli też tutaj nieźle chlastać. Przełączymy sobie na odłamki. Zobaczymy, czy takie <laughs> działo jest w stanie. Jeszcze patrzcie, trafiliśmy. Może tutaj gdzieś tam wejdzie taki odłamek. Zawsze to by były jakieś obrażenia. Nie, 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 absolutnie nie. Mie- o, miejmy nadzieję, to już świadczy o tym, że coś uszkodziliśmy.
Ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Czekajcie, czy jesteśmy w stanie? Nie. No dobrze, no, pociski premium. Tylko tutaj by go. Nie. Wiecie, czy jesteśmy w stanie przebić? Chyba to nie ma sensu, słuchajcie. Absolutnie zero penetracji. Oj, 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 tu bardzo ładnie się wychylił. Trochę dymu tutaj leci. Nie. Wiecie co? Można by to, myślę, skrócić. Można by to skrócić, można by się nawet troszeczkę poświęcić. Łódkę Max z taką celnością strzelił gdzieś tam.
Pałeczka trzydzieści zero dwa D. Czy ona będzie chciała nas przestrzelić? Po naszym spocie jest coś po naszym spocie. I Centurion A X będzie tutaj przechodził. Straszne chwile, spróbujemy go
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
właśnie zająć. Chciałem z przodu strzelać, z boku już, nie, już go nie było. Myślę, że trzeba tutaj przełamać się. Zobaczyć, gdzie co jest. A i nie... O Jezus, Sedes. O Jezu, Sedes. Jest.
Masło, przeciwnik oberwał!
Jest.
Musiał poczuć.
Rewelacyjne działo. Słuchajcie, rewelacyjne działo.
Już po nas!
Chyba się przestawił. Słuchajcie, widzimy się przy wynikach bitwy. No, ale coś tutaj przeszliśmy do przodu. No, słuchajcie, piękne dzieci to mamy tutaj trzecie zwycięstwo i znowu oznaka mistrzowska trzeciej klasy oraz bardzo często pojawiający się strzelec pancerny. Tak, jest to zaletą. Tutaj oczywiście jest działo, działo, nieprawdopodobna zaleta. No, jesteśmy trochę poniżej średniej, ale pamiętajmy, były to ósemeczki. No, słuchajcie, nastrugaliśmy sobie pięćset siedemdziesiąt punktów uszkodzeń, dwieście siedemdziesiąt siedem za naszą pomocą, a nasze kredyciki, no niestety tym razem to tylko dwanaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt. Jak widzieliśmy, w miękkie ósemki można strzelać bez problemu, działo jest fenomenalnie celne. W twardsze nie polecam, nawet ze złota, raczej polecam je ominąć. Słuchajcie, pojazd bardzo przyjemny w użytkowaniu, świetna wartość kolekcjonerska. Pojazd nie pojawia się w sprzedaży, co za tym idzie, jego właśnie unikalność będzie na pewno wysoka. Bardzo świetny kamuflaż, od razu rzucający się w oczy. No i co jest najlepsze w tym kolekcjonerskim pojeździe, że ma on wartość bojową i jesteśmy w stanie normalnie sobie nim grać, normalnie zarabiać kredyty, robić sobie szósteczki na twierdzy. No po prostu miodzio. Słuchajcie, dzisiejszym gościem odcinka była Bretagne Panther. Z Państwem już się żegnam i zapraszam na kolejne odcinki. Pa, pa.